Adventstürchen Nummer zehn. Polish Edition. Tekst i ilustracja praca zbiorowa. Autor nieznany. Polna myszka. Filip był zwyczajną polną myszką. Od dawna mieszkał na łące. Pewnego dnia poznał Hugona, myszkę z miasta. Bardzo elegancko i modnie ubranego, który spędzał w lesie wakacje. Wnet zostali przyjaciółmi. Hugon opisywał i wychwalał życie, jakie prowadził w mieście. Zaintrygowany tym Filip powiedział: Wiesz co, jestem zmęczony tym ciągłym wstawaniem wraz z pianiem koguta i chodzeniem spać o zachodzie słońca. Nie mogę już jeść tych wiejskich potraw. Pójdę z tobą do miasta. Szli cały dzień, aż dotarli o zmierzchu do miasta. Jakie wielkie domy! Zawołał tu zdumiony Filip. Beztrosko wkroczył na jezdnię. Nagle tuż obok niego śmignął samochód, nie zmieszając nawet szybkości. Uwaga! Krzyknął Hugon. O mało nie wpadłem pod koła, pomyślał ze zgrozą Filip. A kiedy odchłonął, zapytał nieco zdziwiony swego przyjaciela: Dlaczego tutaj wszyscy tak się spieszą? Hugon doskonale znał miasto, więc poszli obaj do sklepu z serami. Jaki tutaj duży wybór! A ja jestem taki głodny, powiedział Filip, ale nie zdążył nawet zbliżyć się do przysmaków, gdy Hugon szepnął przerażony. Uciekajmy! Zjawiły się koty. Szybko za mną do nory! Głodne i przestraszone nie na żarty myszki czekały schowane w norce, aż koty odejdą. Dopiero głęboką nocą przyjaciele mogli opuścić swoją kryjówkę. Zaglądali do śmietników w poszukiwaniu kawałka chleba, ale niczego już niestety nie znaleźli. Nadal więc byli głodni. Zrezygnowany Filip zwrócił się do przyjaciela ze smutkiem. Wiesz co, wiesz co ci powiem, drogi Hugonie? Wracam do mojego domu. Żegnam cię. I biegiem ruszył w stronę lasu. Wrócił bardzo zmęczony i zaraz poszedł spać.
Następnego ranka z zadowoleniem wyciągnął się na zroszonej nieco trawie. Słuchając wesołego ćwierkania, pomyślał: tutaj zawsze znajdę kawałek wspaniałego ziemniaczka lub kilka ziarenek zboża, a w dodatku bez narażania własnej skóry. Zostanę tu już na zawsze. Czytała Nicole Zeren.